Siema, witajcie w kolejnym odcinku wędkarskiego odjazdu. Moi drodzy, niestety piątek 13, wyobraźcie sobie, że Daniel miał być ze mną i go nie ma. Niestety, jedziemy z Iron na stanowisko numer 6 i 7 na łowisko Ademac. Zostało nam 8 minut, dojeżdżamy nad wodę i kolejna przygoda. Mam nadzieję, że i tym razem uda się nam coś złowić. Wjeżdżamy. Już tą trasę w tym roku widzieliście. Ademac, a my jedziemy tym razem na tamtą stronę. Wjeżdżamy na stanowisko numer 7. Zajmujemy siódemkę, szóstka jest bliżej środka wody, natomiast tutaj porozmawiałem sobie chwilkę z właścicielem. A i stwierdziliśmy, że spróbujemy teraz bliżej trzcin się tutaj przytulić. Tutaj coś bąbluje, zobaczcie, naprzeciwko. A tu mamy prąd. Skrzynka, do której możemy się podłączyć. I stanowisko 7, zobaczcie jak fajnie. Pięknie, pomost. I dojechałem. Jesteśmy na stanowisku numer 7. Mamy stanowisko z pomostem, z ławeczką. Nie zastanawiałem się wcześniej, jak wybierałem, tylko gdzieś tam na mapie sobie wytyczyłem punkt, to stanowisko będzie moje. I tak to wygląda, czyli mamy marker i do końca do mnicha, czyli możemy tutaj linię brzegową obstawić, środek troszeczkę wody. Cała woda obstawiona, kwitnie. Mam wrażenie, że ona kwitnie. Więc nie wiem, czy to jest dobry, czy zły znak, ale zobaczymy, co się będzie działo finalnie. Ja się rozpakowuję, bo mamy godzinę przed 17, więc nie mamy dużo czasu do tego, żeby było ciemno. Oczywiście, tak jak poprzednio, centryczne ciężarki będą tutaj też i będziemy betonówek gradów używać. Natomiast widzicie, jest Leadcore, nie będziemy używać, zaraz to wszystko przewiążę. Założymy ciężarki setki i na lince głównej, tak jak widzicie, będziemy tylko i wyłącznie łowić, bo tutaj tylko i wyłącznie tak można łowić. Taka taktyka na teraz.
2 metry. Przy trzcinach mamy 2 metry, 1,9 metra. I zobaczymy, co się dzieje przy mnichu. Kolejny zestaw będziemy wywozić tutaj na tego markera, go delikatnie widać, natomiast tym bardzo, bardzo przytulimy się do brzegu. A zobaczymy, podpłyniemy pod trzciny, zobaczymy, co się dzieje na wysokości trzcin. Całkowicie się wypłyca i myślę, że jeden zestaw warto by było postawić gdzieś w tych rejonach. Zestawy przygotowane, grat 220 gram. Zobaczcie, on będzie szedł na wędkę tą po prawej stronie, czyli ta, która będzie najbliżej markera, a tutaj gdzieś na tym jednym i drugim kiju mamy ciężarki centryczne, które dzisiaj zamówiliśmy i przyszły nam do paczkomatu. Foxa 99 gram, taki i drugi identyczny 99 gram centryki. I tutaj będziemy dawać wszystko do woreczka PVA albo do siatki, a tam siatkę nakujemy, więc ciężarek ten będzie na tej wędce <clears throat> do zrywki, a reszta będzie tak jakby na centrykach. Szybsze na pewno te są do zacięcia. W ten sposób próbujemy. Wiem, że zimową porą lepiej łowić na centryki, natomiast tutaj dystans do markera być może to jest jakieś w granicach 70-60 metrów, więc będzie naprawdę ok. Ja się zabieram za zestawy, a więc tak, Citrus Nut, pop-up, tym razem dam pop-upa 14 mm i do PVA dam Zinge Juice. Następny to będzie wątroba od The Greata, jak widzicie, kuleczki zalane, duża kulka, 20 czy 18 mm i do tego pineska biała. Ostatnio jak byliśmy na przystani karpiowej, jak widzieliście, na Milana chyba wędkę, wątroba z pineską zrobiła nam branie ładnego karpia. I na samym końcu klasyka, którą zawsze tutaj stosuję, czyli orzeszek tygrysi Cream Seed. I tak tego będę się teraz trzymał. Zestawy już Wam pokazuję. Klasyka gatunku u mnie na tą wodę, czyli Kurszrank, jeden odczepię, haczyk numer 6 z malutką tutaj otulinką, czy tam termokurczką, Slip the Rig 18 LB i zaczynam montować. I zaraz, póki jeszcze jest jasno, wywiozę pierwszy raz chyba na tej wodzie. Tak mi się wydaje zestawy. <laughs> Jak widzicie, robi się coraz ciemniej. Drugi zestaw przed samą nocką. Jestem już gotowy praktycznie ze wszystkim. Jak widzicie, Citrus Nut, orzeszek tygrysi, PVK. O, tu jest kulka na Roni Rigu różowa, 14 mm, malutka, na sztywniaku, fluokarbon i na końcu Roni. Taki oto zestawik ląduje na środek, pomiędzy jeden brzeg a markera. Zobaczcie, jak się pięknie robi. Naprawdę. No mamy super pogodę. A mi został ostatni zestaw i to będzie wątroba, czyli kulki zmielone.
Jak widzieliście, kiedyś to już robiłem. Kulka, która jest zalana, ale dałem suchą i do tego podpiąłem to TCT pineską. Do PVA, do tej, którą tutaj mamy, dajemy pelet 2 mm Method Money Offish i zalejemy to najprawdopodobniej, czekajcie, tą wątrobą, którą gdzieś tutaj mam. Tutaj jest wątroba, zalejemy tą PV-kę. Zobaczcie, taka kuleczka pineską Slip the Rig, większy haczyk po czwórka, jak widzicie. Tutaj pasta wolframowa, no i centryk. I to idzie pod krzaki. Zobaczymy, co się pod krzakami będzie działo na takiego śmierdziuszka. Woda ma 19 stopni, więc jest mega ciepła. Ta ryba na pewno, jeżeli będzie żerowała, to jej to nie będzie przeszkadzała. Taka wielkość haka i taka kuleczka. A jutro, jeżeli się nic nie będzie działo, będziemy kombinować. No i tak wygląda zestaw, jeśli chodzi o wątrobę. Na tą PV-kę mocno, mocno ją naprawdę dopalimy. Tu mamy wątrobę od The Greata. W ten sposób. No i dobra. A więc tak, zestawy wywiezione, tak jak wam pokazałem, starałem się pokazać. Jutro może na spokojnie, jak będzie jasno, bo teraz jak wiadomo już jest ciemno, gdzieś tam samemu to ponagrywać to jest troszeczkę problem. Tomek u mnie już w aucie siedzi, Max poszedł tylko zobaczyć, czy zasięg centralki tutaj łapią, bo oni chłopaki łapią we dwójkę. Tomka mieliście już przyjemność poznać na bobrach.
Cześć.
<laughs> A to jest Tomek. Z Maxem, nie wiem, czy was wtedy nagrywałem? Byliśmy z kamerą u was, nie?
Tak, na jeden
A tak, bo ja dopiero teraz ten materiał tworzę. W ogóle jestem, słuchajcie, dzisiaj miał być materiał, bo dzisiaj jest piątek, ale niestety z racji tego, że tego materiału wyszło tyle, trochę ryb połapaliśmy i ogólnie byliśmy u chłopaków, więc dałem sobie spokój, żeby na szybko, na szybko robić jakikolwiek materiał i wrzucić. Będzie, myślę, że w tygodniu wrzucę wam, żebyście widzieli. A jeszcze po tym materiale, który zobaczycie, jest jeszcze kolejny fajny, no i potem ten film. Jeszcze zaraz jedziemy gdzie indziej, gdzie indziej, więc tak będziemy sobie teraz odpoczywać. Mamy nadzieję, że coś nam dopisze nad tą wodą tym razem. I może coś większego, kto wie. Jesteśmy trzeci raz nad tą wodą, zawsze wracaliśmy z rybą, ale zawsze mieliśmy pogodę taką mega deszczową. Teraz będzie ładnie, słonecznie, bezchmurnie chyba jutro, z tego co kojarzę, ale ciśnienie leci w dół. Więc pytanie, czy będzie to korzystne. Oby, oby, trzymajcie kciuki. Wieczór przed nami, mam nadzieję, że coś tutaj zagra. No i co? TVP Sport, będziemy sobie zaraz oglądać meczyk. Francja, nie wiem, Holandia tutaj było chyba coś takiego. Słuchajcie, odpaliłem tą naszą jarzeniówkę, już komary kurde latają. Ona jest podpięta pod akumulator. Będę musiał ją przerobić na 12 V i normalną lodówkę tutaj zamontować, bo to jest, słuchajcie, że żarówka, kurde, komary. Jarzeniówka, która jest z przetwornicą i ona jest normalnie jakby pod 230, ma przetwornicę wbudowaną. Tak śmiesznie, co Niemcy kiedyś wykombinowali, ale światła daje wystarczająco, więc taki akumulator 80 to może świecić i świecić, bo ona ma 18 W. Więc spokojnie, myślę, że około 45 godzin można na niej cały czas non-stop świecić sobie, a jest jasno, wystarczająco.
Zobaczcie, Max tutaj słoninkę z Ukrainy nam tnie. Mamy salami, pieczareczki i Akropolis akurat z Grecji, tak?
Tak.
<laughs> Co to jest w ogóle?
Koniak.
Koniak, o, koniaczek właśnie, słuchajcie. No i tak zaraz meczyk będzie Belgia, Francja, więc będziemy sobie oglądać Belgia, nie, Francja, Holandia.
Holandia. Holandia, Francja.
Francja, Holandia, no, Francja, Holandia. Ajra, zobaczcie, ona to tylko by chciała jeść oczywiście. No i tak sobie siedzimy i czekamy na branie.
Na branie.
Nic się nie dzieje. Widać wzdłuż autostradę i światła, ale spokojnie jest na całej wodzie. Za 2 minuty mecz się zaczyna. O, spójrzcie. Tylko oczywiście głosu wam nie dam, bo gdzieś tam YouTube mi wyłapie, ale my sobie będziemy oglądać i będziemy sobie jeść słoninkę, salami i pieczareczki i popijać sobie drineczkiem takim, więc super. I tak sobie siedzimy, słuchajcie, oprócz tego pika, który miałem na czerwonej wędce, póki co nic się nie dzieje. A mamy godzinę, już wam mówię którą. Godzina 22:39, a tutaj podobno nocą się nie łowi. I jakby faktycznie gdzieś tam jakieś pojedyncze brania mieliśmy, jak bywaliśmy. O, Ajra piszczy oczywiście, bo żarcie widzi na stoliku. Natomiast myślę, że w ciągu dnia być może będą większe szanse. Gdzieś tam będziemy zestawy przewozić i zobaczymy, co się będzie działo. Póki co siedzimy, oglądamy mecz. No i jest 2-1, więc za chwileczkę kończymy i idziemy spać. Trzymajcie kciuki, żebyśmy mieli jakieś ryby. Chłopaki uciekają już.
Koniec imprezki.
Koniec imprezki.
Trzeba jeść spadki i czekać na branie.
Trzeba jeść. Tak. I co?
Odpocząć.
Rano się widzimy, nie?
A rano się widzimy.
Rano się idzie na kawusie.
No, dokładnie. Na kawę jakąś albo herbatkę.
Kawkę jakąś się wypijemy.
No to co? Dobrej nocki. Oby była dobra, efektywna.
Również. Również. Dziękujemy.
Uciekajcie.
No, do jutra.
Chodź tu, do środka.
Trzymaj.
No, to trzymajcie się.
No, na razie.
Dobra, na razie.
Hej. A ja, słuchajcie, zaraz łóżeczko tutaj rozkładam. No i co? I też idę spać, bo jakby nie ma sensu dłużej siedzieć. Może coś się w nocy zadzieje. Oby jakieś tam piki były, ale nic więcej. No, widać, że na całej wodzie jakby jest spokój. Ta temperatura, która tutaj jest, mówię, te deszczowe dni chyba ryba tutaj faktycznie lepiej żeruje. Czekamy, zobaczymy. Jutro będziemy w razie czego zmieniać taktykę. Mamy nie za dużo czasu, ale może uda nam się przychytrzyć jakąś rybę.
No i witajcie w kolejnym dniu, póki co bez ryby. Piękna pogoda nam dopisuje tutaj na tym łowisku. Jest połowa października, <laughs> słuchajcie, a ja w krótkim rękawku o godzinie 8:30 chodzę. No ale nic, w międzyczasie ogarnąłem się i teraz będę robił sobie śniadanko. Sąsiedzi złowili jesiotra. <laughs> To wam pokażę od razu, jak wygląda. Jakiś duży, więc o, rzuca się, rzuca się, więc zobaczymy, co tam z tego będzie.
No stop, no stop, stój, nie wolno.
Nie ma karpi, kurde, nie wiem, czy one nie żerują.
Stój, no i
No ale i ważne, że coś się zadziało.
Darkowi może zjeść.
Jeszcze jedno. Ale pogodę zobaczcie, jaką mamy. No naprawdę. Chmurki są, ale jest ciepło, jest naprawdę ciepło. Tam chłopak nawet w krótkiej <laughs> koszulce, jeden drugi, a jeden kolejny bez. 15 października, no masakra. <laughs> Powiem wam, w szoku jestem, jak ta pogoda zwariowała. Ale dla nas to dobrze, bo jest ciepło. Tylko że na tej wodzie efekty mieliśmy, jak pogoda się psuła. A w niedzielę ma się popsuć, ma się zrobić z tych temperatur takich 20 kilka, 11, więc o, jakiś spław widziałem, poczekajcie. No, a z tych 24 ma się zrobić 11 stopni w niedzielę, więc będzie taka masakryczny spadek temperatury. Ciśnienie chyba będzie w normie. No teraz jest niskie ciśnienie, może dlatego też te karpie nie do końca tutaj żerują, no ale zobaczymy. Będziemy coś tam przewozić, kombinować cały dzień, w dzień. Można to lepiej zrobić niż w nocy oczywiście. Śniadanko robimy, takie panini w środku akurat kupiliśmy coś takiego. Panini z szynką i serem, więc powiem wam, że próbowałem, to jest naprawdę fajne, do lodóweczki sobie wsadziliśmy to i tak na dwie doby spokojnie macie, żeby gdzieś na wyjazdy, no te 24 godziny w lodówce mogą leżeć, a potem sobie tylko odgrzewacie. Dobra, będziemy ściągać zestawy po kolei, jeden za drugim. No i co? Trzeba przewozić. Jakby jest taka opcja, bo jest po 10, więc możemy startować. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Ja sobie wszystko tutaj przygotuję. O, rozłożę. I GoPro na głowie mam, jest jasno. Słuchajcie, musiałem ubrać bluzę, bo ten wiatr, który taki się zebrał, no to powiem wam, nie za ciekawy. I patrzcie, co tutaj napłynęło wszystko do nas. Ten wiatr wszystko nagonił w tą stronę, więc nie do końca fajnie. No ale dobra, znaleźliśmy miejscówkę. Odsunę się troszkę od tych stanowisk z trzcinami. Nie ma nikogo na tym stanowisku, więc o, tutaj spław. I zobaczymy, jeden zestaw tam. Znalazłem mega fajne górki, zaraz wam pokażę na kamerze, jak to wygląda. Wracamy i wywożę zestaw. A to pierwszy, ten bałwanek, taki mikrobałwanek powiedzmy. Ale syf, zobaczcie, się zrobił na wodzie. Ten kijaszek jest naprawdę pomocny, mega.
Godzina 12 i siedzimy sobie, obserwujemy wodę. Pogoda, no ciepło jest, nie wieje już jak wcześniej. O 17 ma zacząć padać deszcz, więc jakby jest to naprawdę pozytywna informacja dla mnie, bo w deszcz zawsze gdzieś tutaj łowiliśmy te ryby. A tym razem, jak widzicie, no jest ładnie, fajnie do posiedzenia, jakby takich dni nad wodą też by się chciało, no ale szukamy i czekamy na tą rybę, żeby ją jednak pokazać, wyciągnąć. Jakby to jest główny cel. Nic oprócz tego, że odpoczywamy, ciśnienie jest niskie, ja zaraz sobie tabletkę wezmę, bo mnie głowa boli. Jakaś kawka może później chłopaków, bo zapraszali. Najpierw niech oni sobie obiad zjedzą. Nic pozostaje, jak tylko czekać. Patrzcie, pogoda zaczyna się zmieniać. Liście zaczęły lecieć, ale jest pięknie. <laughs> No i chmury idą, o 17 ma zacząć padać, tak więc no, auto tłucze cały czas. O 17 ma zacząć padać, tak więc być może wtedy coś się zmieni. Kto to wie, kto to wie. Zaraz będziemy przywozić ponownie tą wędkę, którą mieliśmy tutaj rzuconą na prawo. I myślę, że wywieziemy ją teraz troszeczkę dalej, no bo póki co na niej też się nic nie dzieje. A ja sobie przygotuję bruschettę. Jeden czosnek, jeden ząbek czosnku na jeden pomidor. Świeża bazylia już trochę ścięta, ale jeszcze tutaj listków troszeczkę jest. Pieprz, sól, oliwa z oliwek extra virgin. Do tego szynka prosciutto i mozzarella, którą mam tam w lodówce. Zaraz wam wszystko pokazuję. Przygotuję najpierw pomidorki. Pomidorki kroimy w kostkę. Już mamy dwie malinówki skrojone. Jeszcze jedna. Do tego trzy ząbki czosnku. Tu mamy wyciskarkę, więc zaraz wam wszystko pokazuję po kolei, jak to robić. Najpierw pomidory. Czosnek dodałem, dwa ząbki czosnku na dwa pomidory. Bazylia, świeże listki, do woli, jak kto lubi, jakiej ilości. I widzicie, do chlebka tostowego serek mozzarella, tarty. I do tego szynka prosciutto. Zaraz plasterki poukładam, to wszystko się zagrzeje, a na to dajemy potem pomidorki. Będzie talala. Chlebek tostowy z prosciutto już na tosterze od Rich Monkeya i teraz podgrzewamy.
I grzanki podgrzane, a teraz pomidorki, wszystko nakładamy po kolei sobie to, kto ile tam lubi na takie grzaneczki. I powiem wam, to jest niebo w gębie, nad wodą. Szybko to się robi, nie trzeba mieć jakichś mega specjalnych składników. Cyk. Zrobiłem z dwóch pomidorów i 4 grzanki i zobaczcie, jeszcze pomidora zostało. Żałuj, Daniel, że ciebie nie ma. Byś spróbował, mega. Kiedy indziej spróbujesz. Jak pojedziemy na borowy staw, to tam ci ewentualnie zrobię. No. I zapraszam do jedzenia. <clears throat> No i zobaczcie, rozpadało się. Mega, mega. Jakby wiem, że to może nie jest zbyt pocieszające, natomiast myślę, że za jakieś pół godzinki w tym deszczu pójdę przewieźć zestawy. Położę na głębszej wodzie. Mimo wszystko. No i zobaczymy, co się będzie działo później. No i mamy wieczór, noc się zbliża. Ja przewiozłem 3 zestawy de facto. Jeden położyłem identycznie jak poprzednio, czyli na tej górce, gdzie coś tam się działo. Natomiast zmieniłem troszeczkę koncepcję to co na włosie. Dałem orzeszka tygrysiego i połóweczkę 14 mm waftersa. Takie coś wymyśliłem sobie, zobaczymy, czy to się w ogóle sprawdzi. A reszta zestawów, jeden po lewej stronie, drugi po prawej. I tyle. Jak coś będzie się działo, to oczywiście wam powiem. Na chwilę obecną idę na stanowisko numer 1 do chłopaków, napić się jakiejś kawy. I chyba tyle, co mogłem zrobić, to na chwilę obecną zrobiłem. No, pogoda się zepsuła, więc jest to korzystne dla nas. Przynajmniej wcześniej tak było zawsze, że jak padało, to były brania. I może coś tą rybkę dzisiaj pobudzi jeszcze do żerowania. No bo godzinę już wam pokazuję i wam mówię, która jest. 18:14, więc no jeszcze do nocy dużo, dużo czasu. A myślę, że ona tutaj takim późnym wieczorem też zazwyczaj lubiła brać, więc może akurat ja kamerę odkładam, GoPro zabieram ze sobą, centralkę oczywiście mam. No i tyle. No nic więcej nie mogę zrobić. Ajra, zobaczcie tutaj, o, sobie grzecznie, grzecznie siedzi. Ja mam tutaj takim grzejniczkiem, będę się dogrzewał, teraz go wyłączyłem, ale on jest na termostacie, o. Odkręcam i to ma 400 W, już kiedyś wam wspominałem. Jest to fajna alternatywa, jak jedziecie na łowisko, gdzie są bezpieczniki, no i tam można ewentualnie podłączyć do 2-3 amperów jakieś urządzenie, no powiedzmy 4 nawet, to wtedy wywala korki. No to jest taki dogrzewacz, ale naprawdę daje dużo temperatury, żeby takiego busa sobie ogrzać. Myślę, że w namiocie mógłby też dać radę, żeby tylko ocieplić go, bo wiadomo, nie zrobi tam temperatury Bóg wie jakie, jak Webasto. Ale jest to opcja fajna. No i tyle, no. Lampka, telewizor. Słuchajcie, busik to busik, jednak jest naprawdę wygodnie.
Idę do chłopaków, centralkę mam, oby coś się zadziało. Naprawdę chciałbym wam pokazać jakąś rybę, bo jednak wyjazd bez ryby, no jest to zawsze coś takiego słabszego, zawsze też gorzej się montuje, zawsze się gorzej montuje filmy, aczkolwiek lataliśmy dronem, więc kolejne jakieś ujęcia będą mimo to fajne. Mamy godzinę 21:20 i kompletnie nic się nie dzieje, <laughs> słuchajcie, to jest najlepsze. Deszcz spadł, no ale takie okresy przychodzą na każdej wodzie, w tym okresie jesienno-zimowym. No i tym razem niestety trafiło to na nas. Zobaczymy, jeszcze nocka przed nami, natomiast zestawy przewożone, przewiezione, nie będę już tutaj przerzucał, kombinował, zostawiam tak jak jest i czekamy do rana. Rano, od samego rana jeszcze dwa zestawy, tak myślę, przed wyjazdem przewiozę. Mam pomysł na to, co tam ewentualnie można by było zrobić innego, jeszcze innego i tyle. Dogrzewamy się tutaj piecykiem, bo prąd jest na stanowisku. Tutaj mam podłączone wszystko, telefon mi się ładuje. Ciepło, już jest ciepło w aucie, ale dzisiaj się chodziło przez te deszcze, także w nocy ma być koło 7-8 stopni, że myślę, iż ten kaloryfer będzie mi tutaj grzał cały czas. On ma 400 W, tak jak wam wspominałem wcześniej, i takie ciepło optymalne daje, jak będzie trzeba, jak będzie za gorąco, to po prostu wyłączę. I tyle. Na chwilę obecną żegnam się z wami, widzimy się nad ranem, albo być może, mam nadzieję, naprawdę mam nadzieję, że przy jakiejś rybie gdzieś tam wieczorem albo w nocy lub, no już noc jest, więc nie wieczór, więc w nocy lub nad ranem.
Poranek, poranek, dzień dobry. Słuchajcie, u nas, no niestety, bez ryby, ale na jedynce u Maxa i u Tomka jest ryba, więc ją wam pokażę, bo trochę tutaj popatrzyliśmy wczoraj, pochodziliśmy i mają karpia. No i jesteśmy u Tomka i u Maxa. Zaraz zobaczycie porannego karpia, którego u nas nie ma. <laughs> Ale u nich zobaczycie.
Max, połóż się do niego.
No to Maxowi udało się złowić karpia.
Bardziej go przekrzyw na siebie.
Fajnie.
Max, tak. Elegancko.
No jest, gratulacje. No.
Elegancko.
No. Zaliczony.
Piąteczka.
Zaliczony wyjazd. <laughs>
I do wody.
Poszedł, no i super. Patrzcie, jaka pogoda jest w kratkę. No wczoraj deszcz, wiatr, potem znowu słońce. Dzisiaj nad ranem, no piękna pogoda, w nocy było zimno. Ja sobie śniadanko przygotowuję. O, proszę. Jeszcze mi zostało, więc trzeba to zjeść. No i już porządeczek w aucie jest. Jakiś tam ogar wstępny. Zacząłem się pakować. Tu wszystko już sobie też poukładałem, ale wędki jeszcze stoją. Wiaderka się suszą. Oczywiście kołyska, bo była mokra od tego deszczu. No i czekamy może do ostatniej chwili. Zjem śniadanie, potem pójdę jeszcze do Maxa i do Tomka na kawę. No, oni tam powoli chyba też już się zawijają, ale jeszcze do 14 w czystej teorii można tutaj siedzieć. Więc zjem, kawka i później już takie finalne pakowanie. To wszystko, co tutaj mogę, to zaraz dopakuję do samochodu, wiadereczka i tak dalej, tylko czekam, aż mi wyschną. Wędki na samym końcu wrzucę po prostu do holdala i wsio.
Nadszedł czas na zakończenie tego odcinka. Jak widzieliście, u Maxa udało się złowić rybę. Fajnie wyciągnął jednego karpika, przy okazji to jest jego PB. Tomek nic nie złowił, ja również, więc tak oto kończymy ten odcinek. Trochę polataliśmy dronem, więc zobaczycie sobie wodę. Naprawdę jest tu bardzo fajnie. W przyszłym roku na pewno zawitamy na tą wodę ponownie, żeby zmierzyć się tutaj z tymi rybami. No przyszedł taki okres, że niestety ryba nie brała. Słuchajcie, na całym łowisku nikt nie złowił ryby. Nikt. Oprócz tego karpia Maxa, który no dzisiaj był nad ranem wyciągnięty. Także no gdzieś tam prawdopodobnie ta ryba przez te ciśnienie, które skakało, nie żerowała tak jak trzeba i tyle. Mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie na kolejnych filmach, że podobał Wam się ten film. Jako tako udało mi się go skleić, fajnie przygotować. I co? Do zobaczenia, a na pewno na kolejnej wodzie będziemy całą małą taką naszą ekipą, czyli Kasia, Milan, Daniel i Aira. Będziemy wszyscy razem, jedziemy na fajną wodę, gdzie myślę, że może i tym razem uda nam się wyciągnąć ładne ryby. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia, hej!